Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić krótką instrukcję, jak przestawić tryb pracy lato, w którym aktywna jest tylko ciepła woda użytkowa, na tryb zima, w którym aktywna jest zarówno ciepła woda użytkowa, jak i centralne ogrzewanie. Tryb lato sygnalizowany jest na kotle przez ikonę parasola, natomiast tryb zima jest sygnalizowany ikoną bałwanka. W instrukcji powiemy o wszystkich modelach z aktualnej oferty firmy Immergas, ale wspomnimy również o starszych modelach urządzeń.
Dzięki tej instrukcji będą mogli Państwo w łatwy sposób przygotować swoje urządzenia do nadchodzącego sezonu grzewczego. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy, do usłyszenia.